Dzisiejszą noc spędzamy w San Gimignano w uroczej agroturystyce. Dostaliśmy przytulny pokoik, duże łóżko małżeńskie. Widzę, że telewizor jest. No i łazienka z prysznicem. Koszt noclegu to niecałe 80 euro. Opcja bez śniadania. Posiłki przygotujemy sobie we własnym zakresie. Zrobiliśmy zakupy w lokalnym markecie Coop. Zaopatrzyliśmy się w dobre sery, wędliny, prosciutto. Także zaraz siadamy do kolacji.